Cześć, nazywam się Jan Piątkiewicz, witam Was na kanale YouTube dobrerowery.pl. Porozmawiamy dzisiaj nieco w temacie plecaków rowerowych. Pokażę Wam ciekawą alternatywę dla wszystkich drogich modeli plecaków rowerowych, które mają pewne cechy, o których niektórzy producenci drogich plecaków mówią, że to jest wyłącznie ich domena. Dzisiaj porozmawiamy o plecakach firmy V8, pokażę Wam kilka ciekawych modeli i zobaczycie, jakie są ich mocne, jakie słabe strony i tak naprawdę gdzie mogą nawiązywać rywalizację z czasami wielokrotnie droższymi plecakami wiodących producentów. Generalnie plecaki firmy V8 są produktem, który jest od jakiegoś czasu dostępny na polskim rynku. Firma, jak większość w tej branży, ma jakąś swoją genezę, która zwykle sprowadza się do tego, że był ktoś, kto kiedyś miał jakąś przygodę w bardzo trudnych warunkach atmosferycznych. Najczęściej w Europie jest to Legia Cudzoziemska. Tam zastała go jakaś okrutna okoliczność przyrody i zdał sobie sprawę, że jego dotychczasowe wyposażenie nie miało żadnego sensu i wtedy odszedł z wojska i wynalazł coś własnego, najlepszego i tak właśnie powstała marka plecaków V8. Oczywiście chyba każda firma ma taką legendę, nawet Endura twierdzi, że jej twórca pojechał kiedyś na zawody triatlonowe do Australii, tam ktoś ukradł mu wszystkie ciuchy, musiał szybko skompletować nowe i zobaczył, że nic nowego, ciekawego na rynku nie ma, więc musiał stworzyć własną markę. Wszyscy tak mówią, mniejsza z tym, przejdźmy do sedna, do tego, co w tych plecakach jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że są stosunkowo niedrogie. Przynajmniej jeżeli popatrzymy na możliwości, które oferują i porównamy je z wiodącymi firmami takimi jak na przykład Evoc. Plecaki V8 tak naprawdę cenowo zaczynają się już od około powyżej 100 zł. Plecak, który mam dzisiaj dla Was na początek, to model nazwany jako YDR44. Jest tym najmniejszym plecakiem, jeżeli chodzi o tego producenta. Jest plecakiem, który mieści mimo wszystko bukłak o pojemności 1,5 litra. Plecak bardzo ciekawy, jeżeli chodzi o wykonanie. Jak pewnie widzieliście na początku, kiedy go wyregulujemy, to zakładamy go poprzez rozpięcie takiego rzepa na klatce piersiowej i potem spięcie go. Bardzo fajnie zrobiony, bo to jest taka dość duża powierzchnia tego rzepa, więc wystarczy tym tak naprawdę sobie rzucić i spokojnie nam się to wszystko zepnie. Wielkość tego plecaka moim zdaniem predestynuje go przede wszystkim do tego, aby był świetnym plecakiem do biegania albo na przykład plecakiem na maraton rowerowy. Kiedy mamy dwa bidony w ramie albo jeden bidon i potrzebujemy na przykład na długi dystans, na dystans giga, potrzebujemy więcej picia, to wtedy taki malutki plecaczek z bukłakiem będzie idealnym rozwiązaniem. Jeżeli chodzi o kieszenie, nie ma tu żadnych rewolucji. Jest sprytna kieszonka na jakieś narzędzia, dokumenty. To też taki mała dygresja, że są takie firmy jak Evoc, które twierdzą, że ten ich super patent z dostępnymi jednym ruchem ręki kieszeniami to jest wyłącznie ich domena, a w praktyce na przykład V8 ma dokładnie to samo, czyli odpinamy sobie ten zamek jedną ręką, ten rzep i mamy kieszonkę, która jest bardzo łatwo dostępna. Mamy tutaj miejsce na jakieś narzędzia, jest siateczka z podziałką, więc można sobie to wszystko tutaj rozdzielić, żeby nam się na przykład, nie wiem, batony z dętkami nie mieszały.
Bukłak jest dostępny tutaj. Odpinamy sobie po prostu rzep. Bukłak jest zawsze na naszych plecach. Tutaj oprócz tego, że mieści się ten 1,5 litrowy bukłak, to również możemy zmieścić jakieś dodatkowe rzeczy tak naprawdę, tylko raczej nic specjalnie wystającego, bo to będzie bezpośrednio za naszymi plecami, w związku z czym lepiej, żeby tutaj nic takiego bardzo niewygodnego nie było. Cóż, plecak fajnie wykonany, trwały, ma jeszcze z przodu takie małe kieszonki na przykład na baton albo na coś do jedzenia. Jeżeli chodzi o wentylację tego plecaka, no niestety ma dość dużą powierzchnię styku z naszymi plecami, więc dobrze się nadaje do biegania, nadaje się właśnie do obcisłych ciuchów na jakiś maraton, no ale w przypadku zastosowania go na przykład w enduro z nieco grubszą odzieżą, ta powierzchnia styku z plecami jest dość duża, więc siłą rzeczy plecy nam się w tym plecaku będą pocić. Największy atut tego plecaka cena, bo za mimo wszystko tak wykonany i przemyślany plecak z bukłakiem w zestawie płacimy 169 zł, więc naprawdę sporo taniej niż u takiej najbardziej wiodącej konkurencji. Kolejny model ciekawego plecaka od V8 to model RAC 6.2, czyli model nieco większy od tego poprzednio wspomnianego plecaka, ale dalej dość kompaktowy, idealny na przykład na taki jednodniowy wypad w góry. Plecak już swoją wielkością na tyle pojemny, że raczej do biegania się niespecjalnie nadaje, chociaż na upartego na jakieś trailowe bieganie w górach również dałby radę. Dużo bardziej przemyślany, dużo bardziej dopracowany i też dużo większym potencjałem, jeżeli chodzi o przewożenie różnych rzeczy. Zacznijmy od najważniejszego. Dwie duże kieszenie, oczywiście odpinane również jednym ruchem ręki. Jedna daje nam dostęp do kieszeni z bukłakiem oraz do tej głównej kieszeni plecaka. Bukłak oczywiście 1,5 litrowy, znowu w zestawie. Druga kieszeń otwierana na tej samej zasadzie, jednym ruchem ręki pozwala nam na dotarcie do podziałki i do takiej przegródki na właśnie jakieś klucze, batony, ważne rzeczy, dokumenty. To nie jest koniec, jeżeli chodzi o kieszonki w tym plecaku. Mamy też cały zapas kieszonek takich, które są przymocowane do tego pasa biodrowego, który nam stabilizuje plecak. One są dość mocno rozciągliwe, takie siateczki. Tutaj idealnie można pomieścić to, co jest potrzebne pod ręką podczas jazdy, typu jakieś batony, coś do jedzenia, ewentualnie drobne, jeżeli mogą nam się przydać. Takie kieszonki są dwie, są po dwóch stronach. Dodatkowo w tym plecaku przewidziano już możliwość montażu na przykład ochraniaczy albo kasku. Są takie dwa paski, którymi możemy po prostu sobie jakoś w jakiś sposób kask do plecaka przytwierdzić i już go tutaj przewozić. To, co jest najciekawsze w tym plecaku, dzieje się na jego plecach. Tutaj mamy taką na co dzień bardzo praktyczną stronę, praktyczną osłonę pleców. Ona ma takie dość mocno wystające punkty, w związku z czym powierzchnia styku tego plecaka z plecami nie jest tak duża jak w przypadku poprzedniego modelu. Tutaj tworzą się dość wydajne kanały powietrzne, które pozwalają nam na wentylację pleców. Siłą rzeczy cały plecak nam się nie dociska do pleców, więc to oddychanie jest dużo lepsze. I tutaj jeszcze jest jeden bardzo ciekawy patent, ponieważ do plecaków V8 można zamontować, od tego modelu wzwyż, można zamontować ochraniacz pleców. Wtedy wystarczy Tak naprawdę odpiąć tą tradycyjną, standardową część pleców, która jest mocowana na rzepy i zamiast tego umieścić tutaj opcjonalny ochraniacz, taki rodzaj żółwia, który przyda się zarówno na rowerze, jak i na przykład na snowboardzie. Taki żółw kosztuje około bodajże 250 zł. Można go zamontować do tych plecaków. Oczywiście on nie jest w zestawie. W zestawie mamy tylko plecak i bukłak, natomiast faktycznie taka opcja powiększenia naszego poziomu bezpieczeństwa istnieje. Kolejna ciekawostka, ten plecak RAC 6.2 z wbudowanym bukłakiem i z możliwością montażu tego żółwia to koszt 239 zł, więc dalej przynajmniej stówę taniej niż taka najbardziej znana i do tej pory wiodąca konkurencja. Idziemy w górę. Kolejny model plecaka to model FRD 11.1. Model taki już typowy, powiedziałbym, pod kątem współczesnego enduro i trailu, czyli taki plecak na całodzienną, a nawet dwudniową wyprawę w góry. Ten plecak nie ma w zestawie bukłaka, oczywiście ma możliwość instalacji bukłaka, jest tutaj przewidziane na niego miejsce. Plecak, który moim zdaniem ma lekki przekręt na punkcie organizacji przestrzeni, więc jest chyba idealnym plecakiem dla osób z nerwicą natręctw albo takich, które są wręcz pedantycznie przyzwyczajone do dbania o to, aby wszystko było w osobnej przegródce i lubią w domu mieć pewnie nawet pokrowiec na pilota i pokrowiec na pokrowiec do pilota od telewizora, bo tutaj naprawdę można wszystko umieścić w przeróżnych miejscach. Zobaczcie sami, plecak ma tak naprawdę, patrząc od tej strony zewnętrznej, ma tą taką klasyczną kieszeń na kask. Tutaj zmieścimy full face'a albo jakiś kask trailowy. Sprytnym patentem jest to, że ta kieszeń na kask, jeżeli potrzebujemy dostępu do innych kieszeni, może być w prosty sposób odpięta takimi haczykami. Wygląda to w ten sposób. Czyli nie trzeba za każdym razem popuszczać tych wszystkich pasków, wystarczy odpiąć tą kieszeń na tych zatrzaskach. Pod spodem jest jeszcze jedna kieszeń, gdzie możemy zmieścić jakieś, nie wiem, na przykład ochraniacze, które będą nam wystawały u góry. Też jest taka dość rozciągliwa, wykonana z siatki. Pod spodem znajduje się kolejna kieszeń. To jest ta kieszeń, która daje w zasadzie nam dostęp do tej głównej kieszeni, jeżeli chodzi o organizację przestrzeni w tym plecaku. To, co się tutaj w środku dzieje, to jest coś niebywałego, bo oprócz tego, że mamy takie dwie bardzo duże kieszenie, które są od siebie oddzielone tą warstwą, która tak naprawdę jest jeszcze jedną kieszenią, bo tutaj te dwie główne kieszenie oddziela nam taka mała kieszonka zapinana na zamek. A po tej stronie frontowej plecaka dzieją się cuda, bo tutaj jest chyba 1, 2, 3 kolejne kieszonki zapinane na zamek błyskawiczny. Czyli możemy tutaj wsadzić jakiś na przykład u góry telefon komórkowy. Ta kieszonka na telefon komórkowy jest dodatkowo wykonana z takiego miękkiego materiału, żeby nam się nie porysował. Pod spodem są dwie kieszonki z siateczki. Na przykład możemy tam wsadzić klucze, dętki, możemy do jednej wsadzić jedzenie, do drugiej wsadzić akcesoria rowerowe, żeby nam się to wszystko nie mieszało. Na dole jest jeszcze jedna kieszonka Z siatki, która pozwala nam jeszcze bardziej posegregować tą przestrzeń w środku. No i jak pewnie widzicie, jest też ukryty pokrowiec wodoodporny na ten plecak, czyli taki plecakowy tropik, który nam pozwala zapewnić wodoodporność tego plecaka. Jest kolejna duża kieszeń, w tej kieszeni mieści się bukłak, no i oczywiście można coś tam więcej jeszcze wcisnąć. Są kieszonki klasycznie na tych pasach biodrowych, które nam pozwalają jakieś rzeczy najbardziej potrzebne, batoniki tutaj spokojnie upchnąć. Jest miejsce do montażu na przykład lampki rowerowej, można ją tutaj zawiesić, żebyśmy byli jeszcze bardziej, jeszcze lepiej widoczni. Ten plecak ma również takie sprytne zapięcie na rzep, które nam pozwala na jego szybkie ściąganie w razie potrzeby. No i oczywiście, tak jak model poprzedni, ma również możliwość montażu tutaj tego żółwia, jeżeli sobie go dodatkowo dokupimy. Ten plecak z naprawdę sporym potencjałem, niezłą wielkością i masą kieszeni wyceniono na 269 zł, więc kolejny plecak, który cenowo wydaje się raczej mocno atrakcyjny. Ostatnim, największym modelem plecaków V8 jest FRD21, czyli jak sama nazwa wskazuje, plecak o pojemności 20 litrów. Ten plecak to już prawdziwy mokry sen osoby, która lubi wszystko generalnie gdzieś sobie segregować i przechowywać w różnych kieszonkach, bo ilość kieszeni w tym plecaku jest tak duża, że muszę przyznać, że na pewno nie byłbym w stanie jej chyba zapamiętać. Plecak oprócz możliwości montażu bukłaku, jak wszystkie inne modele V8, ma również możliwość oczywiście montażu kasku typu full face na tej frontowej ściance. Ta kieszeń jest tak samo odpinana jak w poprzednim modelu, czyli jest taka prosta klamerka, która nam ją odpina. Pod spodem znajduje się kieszeń na przykład na ochraniacze albo na jakieś przedmioty, które nie muszą być schowane w plecaku. Pod spodem jest pierwsza kieszeń z podziałkami. Tutaj znajduje się oczywiście pokrowiec wodoodporny, znajduje się jedna duża kieszeń, znajduje się oddzielona od niej kolejna duża kieszeń oraz na frontowej ściance kieszonka na przykład na okulary, na telefon komórkowy. Tutaj z logo euro znajduje się kieszonka na przykład na jakiś portfel czy drobne. W środku jest jeszcze jedna taka kieszonka zapinana na zameczek. Także można tutaj wszystko bardzo, bardzo posegregować. Idziemy dalej. Odpinamy kolejną kieszeń, a tutaj naszym oczom ukazuje się znowu prawdziwa ściana kieszonek zapinanych na zamek błyskawiczny na siatkę. Tutaj są tak naprawdę dwie duże kieszenie na jakieś większe przedmioty, które chcielibyśmy od czegoś oddzielić oraz oczywiście masa przestrzeni tak naprawdę wewnątrz plecaka, która pozwala nam tutaj wrzucić coś dużego. Także też jeżeli chodzi o możliwość dysponowania przestrzenią, naprawdę dobrze jest to wszystko rozwiązane i chyba jeżeli coś tam do tego plecaka kiedyś wrzucimy, to myślę, że jest duża szansa zapomnieć wręcz, gdzie to leży, więc trzeba będzie pewnie całkiem długo tego szukać. Ostatnia kieszeń to oczywiście miejsce na bukłak. Bukłak do środka sobie wrzucamy, jest miejsce na wyjście rurki z tym bukłakiem i są rzepy, które pozwalają nam ten bukłak od góry ustabilizować, żeby się po prostu po plecaku nie przesuwał. Z przodu tego plecaka, który dalej jest zapinany na ten charakterystyczny rzep, mamy dwie kieszonki na przykład na jakieś batony i tym podobne rzeczy. I oczywiście jest ten standardowy panel, który może być zamieniony na tego żółwia, który poprawia nam bezpieczeństwo. Cena plecaka FRD21 to 329 zł.
Więc jak na 20-litrowy, fajnie wyposażony i bardzo dobrze przemyślany plecak, również cena dość atrakcyjna. Testujemy te plecaki od zeszłego sezonu, czy w zasadzie od połowy tego sezonu i muszę przyznać, że mają pewne, jeżeli porównujemy jakość z Evociem, to są może minimalnie mniej trwałe, zwłaszcza takie detale jak na przykład logo, jakieś odblaski, które się troszeczkę szybciej ścierają. Natomiast jeżeli chodzi o takie kluczowe elementy, czyli na przykład jakość tych elementów odpowiedzialnych za noszenie plecaka, jakość bukłaków czy jakość zamków błyskawicznych, to absolutnie żadnych zastrzeżeń nie mamy. Czyli są to dalej plecaki bardzo wysokiej jakości, które oczywiście w pewnych aspektach nieco odbiegają od może najdroższej konkurencji, natomiast pokazują, że jeżeli chodzi o potencjał wielu rozwiązań, tak naprawdę nie mają się czego wstydzić i wcale nie jest tak, że musimy płacić 500-600 zł za plecak, który ma możliwości, które możemy znaleźć w produktach nieco tańszych.